Siemaneczko, z tej strony Gospodarstwo za milion dolarów. Słuchajcie, ja już jestem po żniwach, małych żniwach, jęczmień ozimy i owies ozimy skoszony. Uprawiam właśnie sobie po jęczmieniu ozimym pod rzepak. Tak sprawa wygląda. I słuchajcie, co wam mam powiedzieć? Jęczmień jak sypał w tym roku. To jest jakaś działka, nie to, żebym powiedział, że dobra czy słaba, taka powiedzmy średnia, tak? Jak coś tam popada, no to i coś odda, że tak powiem. Średnio gdzieś to wyszło, myślę, że około 4-5 ton, tak bliżej 5. Tu jest 1,90 chyba. Nawigacji nie mam, ale tak mi się wydaje. Słoma została zebrana, tu było 16 balotów, także z jęczmienia mi się wydaje, że nawet spoko. Jadę tak sobie teraz trochę wolniej, ale zawsze to jadę gdzieś tak 1700-1800 obrotów, żeby tam z tyłu się to fajnie mieszało. Ale teraz na potrzeby filmu troszeczkę zwalniam, <laughs> żeby móc z wami porozmawiać. No i co? Co mogę wam jeszcze więcej powiedzieć? Jęczmień, tak jak myślałem, dał mniej więcej wszystko w moich założeniach. Tu trochę od miedzy, no bo wiadomo, jęczmień jest wymagający pod względem pH, tam pewnie jest słabe pH. Zresztą piasek żółty się, że tak powiem, wywala, także no nie ma co się spodziewać cudów, tak, żeby coś tam było. Na to poszło 300 kg wapna granulowanego, węglowanowego. No i co, teraz to sobie uprawię, niech bardzo płytka uprawa, znaczy tak się staram bynajmniej, żeby to było dosyć płytko, żeby po prostu zerwać tą górę, ono u nas ostatnio fajnie popadało. I żeby może tej troszeczkę wilgoci zatrzymać, tak? No i co, to skiełkuję, bo na pewno po jęczmieniu, jak jest tak mokro, to nawet ta taka tak zwana plewa wzejdzie. Jak to sobie wszystko tam powschodzi, to później zrobimy to na głęboko, bezorkowcem. No i będziemy tu siać rzepak. Rzepak już kupiłem, ale to tam może powiem przy okazji siewu rzepaku, bo zobaczymy, jak się będzie siało tym moim siewnikiem talerzowym. Jeszcze planuję po uprawie na głęboko właśnie zagęścić to sobie talerzówką, bo widziałem, że zresztą no, generalnie nie powinno się, znaczy nie powinno, no wiadomo, że w bezorce liczy się jak najmniejsza ilość wjazdów.
Ale powiem wam, że moim zdaniem to już nie oszczędność paliwa, a bardziej po prostu, żeby tą ziemię tak fajnie doprawić, bo zauważyłem po owsie, że w miejscu, gdzie było fajnie, bo w owsie uprawiałem, po prostu siałem talerzówką, tak? Siałem talerzówką z siewnikiem i w miejscu, gdzie było dwa razy przejechane, ta ziemia była lepiej zagęszczona, były dużo lepsze wschody i ten owies sobie dużo lepiej radził, także takie wnioski sobie wyciągnąłem i chcę to zrobić tutaj tak samo, tak? Ile mnie kosztuje na hektar, że tak powiem, żeby sobie przelecieć talerzówką praktycznie czas i trochę paliwa, tak? No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? Druga sprawa, owies zimowy, z którym wiązałem bardzo dużo nadzieję, bo nie mam chyba żadnych filmików i ten, bo po prostu tam wiadomo, życie trochę przycisnęło i trzeba było ogarniać wszystko. I po prostu nie nagrywałem tam takich rzeczy, zresztą na YouTubie jest milion takich rzeczy. Generalnie owies był bardzo czysty, super odchwaszczony, wszystko poszło moim zdaniem fajnie. Nawozu dostał tyle, co dostał. Myślę, że było ok. Nigdzie nie wyległ, nie leżał. Także no naprawdę powiem wam, że ostatni zabieg, który wykonywałem, gdzieś to było z półtora miesiąca temu, na skrzypionkę, no, bo tam trochę się jej pojawiło, także mówię, że tam sobie to prysnę. No i owies wyglądał, no może nie kapitalnie, ale wyglądał bardzo dobrze, miejscami super. A jak doszło do koszenia, mam jedno zdjęcie, nie wiem, czy tam spróbuję je załączyć, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. No to po prostu myślę, że gdzieś 50, nawet 60% było zniszczone przez sarny, tak, przez dzikie zwierzęta. No było wszystko tak zlatane, tak poubijane, tak podociskane, że podczas koszenia no nie dało się tego zebrać. To raz, dwa. To stojące już było dobre do zbioru, a to leżące, no takie wiadomo, no ziarno nie było zielone, ale było jeszcze takie mocno, powiedzmy, niedojrzałe. I z tych nadziei, że tak powiem, w których naprawdę myślałem, że ten owies o zimę tak fajnie wypali. No nie wiem ile dał, 2 tony, może 3, że tak powiem. To jest góra, nie wiem czy dał 3 tony, bo nie wiem jak on waży. Myślę, że jest cięższy niż jary, bo to ziarno jest jednak krótsze i ono wiadomo tam będzie miało wagę hektolitra większą, ale powiem wam, że no czy jestem zawiedzony?
Nie wiem, czy jestem zawiedzony, bo z mojej strony zrobiłem wszystko jak po prostu najlepiej mogłem. A gdyby nie ta dzika zwierzyna, to naprawdę, no to jest po prostu, nie wiem, w ciągu tych 2 tygodni oni tak to zniszczyli zboże, nawet jak niektóre źdźbła, które stały, które nie były przygniecione, po prostu były gołe. Tam nic nie było, to było zjedzone żywcem, że tak powiem, z krzaka, także może dlatego, że ja jako jedyny, że tak powiem, w okolicy miałem tą uprawę i one tu cały czas w tym siedziały. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, czy się zdecyduję na przyszły sezon też tym siać, bo chciałem. A teraz po prostu, no nie mam pojęcia, bo jęczmień jak jęczmień, naprawdę tu nic nie było widać, żeby jakieś były uszkodzenia po zwierzynie dzikiej, że tak powiem, i co mogę wam jeszcze powiedzieć? No zastanawiam się, zobaczymy, tak? Na pewno jęczmień ozimy będę siał. To zobaczymy. Może jeszcze dam mu szansę. Nie będę skreślał. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? No trzeba się szykować już powoli, wiadomo, że tu żniwa jeszcze te grube, bo pszenice itp. nie jest wykoszone, pszenżyta, wszystko stoi, ale no już mamy 11 dzisiaj lipca i trzeba myśleć o właśnie o zasiewach rzepaku, tak? Co prawda zobaczymy, ile ten będzie sypał, bo ten co mam dostał mrozem, rzeczoznawca ocenił szkodę na 15%, no i mniej więcej mi się wydaje, że tak było. Także zobaczymy, co on tam odda już na koniec, ale no w jakiś ten NPK nawóz chyba trzeba się zaopatrzyć, nie wiem, dajcie znać, co wy tam, czy już kupiliście, bo słyszałem, że sporo rolników, może nie tyle w NPK, co w azoty się po prostu zaopatrzyło. Ja jeszcze nic nie kupowałem, bo powiem wam, że nie wiem, ja na razie czekam, zobaczymy, co to będzie. No i co, jeśli macie jakieś pytania, bardzo chętnie jak zawsze odpowiem w komentarzach. Kukurydza rośnie, ma gdzieś z 1,60 m myślę, także ma się jak najlepiej. Będę chciał coś nagrać, no ale mówię wam, czasem jest bardzo krucho. Zresztą teraz jest trochę tych prac. Sami wiecie, swój kombajn trzeba przypilnować, trzeba wyczyścić ten, no po prostu nie mam głowy, żeby to coś tam nagrać. Jak to wygląda. A tak to mogę wam coś powiedzieć. No i co? Robię te niecałe 2 hektary, później mam jeszcze 1,5 hektara. Chyba też puknę, będę siał, mam już wapno, będę siał wapno. Takie rozsiewaczem sypkie. Także tak sprawa wygląda. No i co, słuchajcie, no jeśli macie jakieś pytania, jeszcze raz to powiem, zachęcam, chętnie odpowiem. Ja dziękuję wam bardzo ślicznie. No i co, życzę udanych żniw, żeby wszystko wam dobrze poszło. No i bezpiecznych przede wszystkim, tak? No dzięki, na razie, cześć.